Chyba nic nie ma więcej.
Halo?
Tak to się robi. Krzysiu...
Jak to się robi?
Y, słyszałeś?
Co?
Coś strzeliło.
No tu, ten pewnie.
Nie.
To nie wiem.
W środku bunkra.
To nie wiem.
No to jest wyjście.
Tu jest wyjście. Pewnie też będzie wyjście. Albo zejście.
Przejście w dół. No dobra, idziemy najpierw chyba tam, czy nie?
Najpierw w górę.
A, nie da się. Na dole.
Dwa telefony, jeden do ataku nuklearnego, drugi na pizzę.
Czerwony to zawsze pizza. Tam jest zamknięte, z prawej też jest zamknięte.
Dużo martwych zwłok.
No a jakie mają być zwłoki? Żywe?
No. Przeżyło!
Zdawało mi się, czy on cię prądem raził.
Tak, bo on prądem razi. Niby mały damage robi, ale jak ich jest dwadzieścia, no to...
Bra, en sak i taget. Sök igenom bunkern nu, så försöker vi hitta de evakuerade.
O, skrzynka z bronią. O, Gewer.
Jag är inte så säker på att de är kvar. Om vi åtminstone kunde hitta någon ledtråd om vart de har förts.
Myk do pistoletu.
Ja dostałem Gewera, ty tłumik do pistoletu. Uczciwa wymiana, nie powiem, że nie.
Tak. Jezu, te schody są tu tragiczne. Czekaj, bo tu mamy coś zbierać.
Tak. To ja idę tam, a ty idź tu.
Det här är sergeant Johan Andersson vid ledningscentralen Minken.
Martwe panny.
Jag har sett order om att evakuera till Saltholmsbasen och till Fiskebäck på den här sidan.
O, pięć, osiągnięcie za pięć unikalnych sekretarek.
Det följer inte standardrutin. Har ni muntliga order från staben? Kom. Standardförfarande är omedelbar evakuering till fastlandet och vi har tappat all kontakt med staben. Det har också... Vi har fått information. Jag fick veta att något skulle hända för flera dagar sedan. Och nu kom det här angreppet av de konstiga evakueringsorderna. Jag behöver veta vad fan som försiggår, kom.
Tydligen är det flera soldater som varit tveksamma till de konstiga order de fick. Försvaret. Betyder det att militären är inblandad i det här, Pontus?
Ja, alltså jag vet ingenting om det här, jag lovar. Men det känns som att fienden redan visste allt om oss. Våra rutiner, våra kommunikationskanaler och de attackerade inifrån. En olycka med vad då? Någon sorts koma-inducerande gas? Oj, det låter ju jättekonstigt.
Halo?
Ale co?
Bo tak cicho siedzisz.
Nie, bo lutuję.
Okej. W kuchni amunicja, bo cóż by innego mogło być w kuchni. My jesteśmy w... W jakim my kraju jesteśmy? W Szwecji?
Tak.
No mnie Szwedzcy żołnierze nie będą otyli.
Sömngas? Varför skulle försvaret ta in det i en skyddsbunker full med människor? Är det därför alla är försvunna? Gasflaskorna levererades den tionde. Men det är ju samma dag som allt gick åt helvete. Leverans-I D F N I X. Vad tusan betyder det, Pontus?
Ingen aning tyvärr. Det, det kanske är ett kodnamn på operationen.
E, ty też to podniosłeś?
Men det har någonting att göra med allt det här, det är jag säker på.
Jaki, ale co? Ten dialog, co?
Så alla var verkligen på plats i bunkern.
What the hell is that Pontus?
Men våra egna militärer smugglade in flaskor med sömngas
A, to.
Tak, to.
och fick dem att falla i koma.
<laughs>
Jag kan inte tro att det är sant.
Dobrze, dobrze, coraz lepiej.
Fan, jag är jätteledsen, Therese.
No.
Jag vet ärligt talat inte vilken roll militären har i allt detta.
Coraz ciekawsza ta gra się robi.
Dobra, no i mamy... So, czekaj, co to co? Sabotaż posterunków Nix. Ale gdzie to jest?
Nie wiem, gdzie jest Phoenix. Baza Phoenixu. Yy, dobra, wiesz co? Mam taki pomysł.
No.
Co się drzesz?
Nie drę się.
Mam taki pomysł, żeby pójść tutaj.
Gdzie jest tutaj?
Znacznik numer jeden.
Nie widzę go. <clears throat>
Dlaczego?
Dobra, teraz widzę. No, budowanie przyjaźni, no.
Tak. I idąc, idąc tędy, znaczy bardziej idąc tam,
No. Tak, już widzę te, już, już widzę, już widzę tego wilka.
tak, spróbujemy wilka, odblokujemy kryjówkę, bo tam jest.
Najpierw może kryjówka, co?
Tak, kryjówka, wilk, później mamy jakąś misję poboczną.
Dawaj.
Później pójdziemy do drugiego, do, do drugiego miejsca. No i później się wrócimy na e, Iboholmen. Hol, hol, no.
Tak.
I zobaczymy tam.
Co tu?
Widziałem, jak strzelasz.
Nie, ale wygrywam, wykrywało mnie coś.
No, tak, tak. Ja już to widzę.
Coraz lepiej z uzbrojeniem nam
Mhm.
idzie.
Ty dostajesz same bronie drugiego poziomu, a ja nie. <laughs>
Nie no, rakietnicę mam na trzecim akurat.
Ale mi chodzi ze skrzynek. Ty dostajesz pistolet, broń, a ja gówno.
Tłumik. O, tu jest jedna misja, jeden przedmiot kolekcji. Aha, teraz mi wyskoczyło nowa broń. Granat Gewach!
Właśnie to dziwnie wskakuje.
Tak po pięciu minutach, jak się to odblokuje.
Tak.
Ta kryjówka, obstawiam, jest w tej shop.
Dokładnie. Ja sobie tu zdeponuję parę rzeczy.
Tak.
Z broni, no to tak, no ten gewer jeden leci. Pistolet maszynowy jeden leci. Strzelba powtarzalna leci. Tu z takich pierdół zestaw naprawczy. To, to...
A amunicja też tu waży.
Lockpick. Wiem, ale no to amunicję jednak warto mieć przy sobie, nie?
No tak, ale też nie wiadomo jak dużo, nie?
Mamy tu ten do rozmontowywania.
Lepsza luneta, super.
Ja się mogę tepać na tą miejscówkę tu już? Tak, mogę, dobra, to poczekaj.
Tak, tak, tak.
Poczekaj chwilę. Gdzie jest ten nasz bunkier? Ja się tepnę na ten nasz bunkier, co myśmy byli. Odłożę sobie do stołu rzemieślniczego parę rzeczy, tylko żeby nie rozmontować amunicji.
Co zrobisz?
Skoczę z okna.
Może być.
Kufer z nagrodami. Stacja Emtfel. Ty, tu jakieś wyzwania, są jakieś zadania dla, dla jakiejś... Nie.
Absolutnie nie wiem, co powiedziałeś.
Nie.
Co, idziemy na tego wilka?
Mama. No możemy. A gdzie jest stacja do rowerów?
Y weź sobie kliknij prawe, prawy na tego wilka.
A gdzie ten wilk jest?
Nad nami.
Prawy, no. Profil rywala.
To jest łowca.
Mamy rakiety.
Ale ja nie będę na niego zużywał rakiet. Łowca nie jest taki trudny.
No to ja ten... No, albo ty to chcesz przelutować to miasteczko tu?
Om någon hör detta, ni är inte ensamma.
Znaczy, my już mamy wszystko z miasteczka.
Vi är fler som är kvar. Vi har ett gömställe vid gården nära Dyviks udde. Vi har barrikaderat ladan och har tillgång till lite vapen och mat, men inte mycket.
Pip, pip, pip.
Förhoppningsvis är det tillräckligt långt borta för att ingen ska märka oss. Men vi tänker inte stanna. Vi försöker hitta en väg till fastlandet via båt. Kom dit om ni kan. Ju fler, desto starkare. Roland, Anita, Doris, Gösta, Björn och Åh, tack så himla mycket för att du hittade inspelningen. Hon lever! Några av dem lever. Underbart att höra hennes röst igen. Då kanske hon flydde med båt.
Zon czy krzak?
Men vart?
Co? Że co?
Nic. Myślałem, że to ten łowca, a to był krzak. <clears throat>
<laughs> Ale to jest prototyp. Szczęście.
Może to trzeba zejść z rowera? Widzę go.
Gdzie?
<laughs> To jest ich jest dwóch. <clears throat>
Nie, jest jeden. Wilk.
Mm-mm. Wilk tak, ale jeszcze jeden łowca. To co, strzelamy? O, albo czekaj. Masz te te butle z gazem? Albo nie, poczekaj.
Tam.
Mm. Bo ja nas będą biec.
Coś tu jest, coś tu jest. To jest trzeci łowca.
Ten mały gnoj. Tak.
Jednak, jednak nie, chyba nie. E, chyba się nie bijemy z nimi, co?
Nie, damy radę.
Nie wiem, gdzie on jest.
Widzisz gdzie gaz?
No ale to gaz jest na tobie, a nie na nim. Można mu zniszczyć tą bronię.
Został mój lowelek.
Dostał w plecy.
Dobrze się tamte nie sfokusowały.
Przeciwpancerny pocisk odłamkowy. Z niego.
Bo ten łowca, gdzie ten łowca to sobie spacerek robi.
Y ten drugi łowca już ma drugi poziom.
Huh. Widzisz go?
Nie. On trochę nam uciekł. Czyli one jednak się poruszają.
Bo czuję strach.
Jaki? Gdzie?
Nie wiem, z gaci mu śmierdzi.
Jaki strach? Nie ma się czego obawiać.
Minę postawiłem.
Aha. Gdzie ta mina?
Gdzieś jest!
E, nic nie będę mówił. On dalej żyje.
To? Faktycznie.
Ja mu próbuję ten zbiornik, ale musiałby się obrócić. Dobrze.
O, ale kurteczka.
Punkty schematów ubrań.
Ale kurteczkę dostałem. Ale kurtka, Boże.
Dane współrzędnych Phoenix. Nie wiem, co to nam dało, ale mamy dane współrzędne. Modulator trybu widzenia. Przez przeszkody. Wymontuj moduł wizyjny z maszyny. Osiągnięcie. Czyli co? Biorę snajperkę i moduł? Tak. Okej. Mam coś w stylu Nocto.
Tylko że termo.
Tylko że termo, no.
A ja nie mam tego.
A, bo ci się trafić musi.
No bo ci się nie należy. Ej, bo tych punktów amunicji nie mam pojęcia bladego, jak to znaleźć.
E, no mi się teraz trafiło e, z schematów trafiło mi się ubranie. Ty bez kitu, ja cię widzę przez ściany.
Y, wiesz co? Czołgaj. O, czołgasz się.
No.
Kurczę, ale on jest daleko. Bo mi chodziło, żeby rzucić flarę, żeby się obrócił do flary.
Co? Na flarę to ja mam to.
To nie jest flara.
No, mogę załadować flarę.
Ej, ej, on się troszkę obrócił. Trafisz?
Ten zbiornik?
Mhm. Okej. Okay. Strzelaj mu w wizjer. Albo w tułów.
Ładowuję.
On nas nie widzi chyba.
Dwie godziny później.
Całe ammo.
No tak, i on będzie dalej stał. Aha, bo on się zbagował. A patrz, co tam w wodzie leży. <clears throat>
Co to jest? Nie, nie podejdę do niego. Mam dwa H P.
Aha, patrz, co tu było w aucie.
A. A ja nie widziałem tego, nie?
Ja też. <laughs>
Skąd wiedziałem, że to zrobisz?
Bo już mnie troszkę znasz. Ale widziałeś, jak mnie, u ciebie też mnie tak wywaliło na bok?
Tak.
A masz nagrane?
Mam. No.
Bardzo dobrze.
Nie, nagrywam dwie godziny. Nie, nie mam nagrane. <laughs> Się nie nagrało.
Ale nie wiem, czy o to mi chodzi, czy patrzyłeś na mnie.
Tak.
A ty już tak of-, ofensywnie,
Ty, a to się... Na... Nie, dobra, nagrywa się.
ty już tak ofensywno-defensywnie na mnie atakujesz, jakbym ci, nie wiem, trzy pokolenia wstecz obraził.
Hmm.
Ja. Ale jesteś groźny. Pokaż, jak się złości.
Nie. <laughs> Daleko jeszcze? Nie. W ogóle mostem mieliśmy czym innym iść, ale to nic.
Łowca zabity.
Tak.
Kręgosłup złamany po uderzeniu w barierki.
<laughs> Tu coś jest, ale nic nie widzę.
O.
To był łowca.
Tak. Radziłbym wejść do bunkra szybko. On tu nie przyjdzie, patrz. Za gruby jest.
Puść mnie.
Puść me.
Ty...
Ale duży bunkier, jakby coś zaraz miało wyskoczyć, że na nas bie. Chyba łowca. O Jezu, zrespiły się. Nic nie trafiłem.
Był tylko jednego, nie?
Brak zasilania. O!
Słyszę gaz.
No, spójrz w dół. Czy ja mam tą mańkę? My tam musimy zejść na dół.
A ty zejdź i wyłącz gaz.
Ale to i tak ci obrażenia robi mas- w masce nawet jak jesteś.
To każe tu przejść, ale no musimy zasilanie włączyć.
Dobra, to bandaże mam w łapie i tyle, idę.
Musisz zasilanie włączyć, albo ten gaz zamknąć. Jest coś ciekawego?
Oprócz przeciwników?
A jest jakiś od zaworu?
Ej! Właśnie nie wiem, szukam, ale nie widzę, żeby coś było.
A bijecie gaz?
Tak, cały czas.
A. Ty, to on jest nad nami.
O, kompaktowy P M. Tu skrzynkę masz, nie?
Crisp.
O, pocisk do granatnika. W sensie no, rakietnicy.
Szukamy coś tu jeszcze?
No, ja cały bunkier zawsze lutuję. To są takie Oglądałeś Star Warsy?
Tak.
Czyli wiesz, jak mówił ten szturmowiec śmierci?
Nie.
Mniej więcej tak.
E, jak? Bo nie było słychać.
Fani Star Wars zrozumieją.
Ale nie było nic słychać.
Teraz? Czy robisz siebie debila i jednak słychać? Okej, dobra, nie odzywaj się, czyli robię z siebie debila.
Nie, ja nic nie słyszę. Nie baw się w czada.
No nie gadaj, że znowu nie widzisz.
Chyba?
Obstałem, że coś w tym, obstałem, że coś w tym gazie na dole pewnie jest. Jeszcze.
Pewnie tak.
A wiesz, co czeka na zewnątrz, nie? Ile mam naboi do rakietnicy? Osiem. Na zewnątrz czeka Xeroni. Gdzie teraz?
Tu mamy...
Budowanie przyjaźni?
Mhm.
Kryjówka po drodze?
Tak.
I łowca po drodze?
Nie. On jest na drugim poziomie.
Okej. Jeszcze zobaczę sobie, jak ten kutas wygląda. Dalej prototyp. Łowca?
Dwóch.
Łowca.
Dwóch?
Może ich omińmy, co? Uciekaj! Bo on tu idzie chyba, nie?
Mhm.
Gotuj broń, żołnierzu. Strzelają na oślep. Ej, wiesz co... Ej! Wiesz, co ta gra przedstawia? Ta gra, ta gra przedstawia nowy rok.
Nie wiem.
A I wybije ludzkość.
Nie.
O, plantacja zielska.
Nic nie widzę. Ty widzisz na tym swoim module?
Tak. Pan coś miał.
Ma dalej. Strzelam na znacznik, nie? Żeby nie było.
No, coś tam go trafiasz niby. Jest drugi.
Osiągnięcie.
Jakie?
Znicz czterdzieści maszyn za pomocą strzelb.
Git. Git.
To było takie git jak zajebiście, w dupie to mam.
Nie, ja, przecież ja cały czas z osiągnięciami coś mówię.
No wiem. Ja ci mówię, o to fajnie.
Aha, nasza baza to kościół.
Błogosławieni.
Nie.